Siemano, tu odkrywca Żbik. Miałem dzisiaj na plażę wyskoczyć troszkę. Pogoda taka w kratkę. A mówię, co będę tam moknął. Na plażę można w lepszą pogodę sobie pochodzić. Za drobnicą. Także mówię, uderzę w las. No i to jest przypinka, jakieś odznaczenie, przypinka bardziej. W stanie takim, no, fatalnym. Zobaczymy. Yy, doczyścimy w domu, zobaczymy co z tego, czy coś z tego wyjdzie, czy, czy po prostu będzie kiszka. Pomoczymy troszkę może. Nie wiem, czy będziecie widzieć, coś tutaj jest na niej. Ale myślę, że tego już nie da się uratować, po prostu za późno wyciągnięte z ziemi. No co, lecimy dalej. Na razie ho. <laughs> Moje pierwsze złoto z takiego dołka przy takiej samej skarpie. Ktoś musiał tutaj latać. Sygnał naprawdę był, był kiepski, tak jak mi to opowiadali koledzy. <clears throat> Pokazywało tutaj na czterdzieści, czterdzieści, no było na równe czterdzieści. Jest to złoto, tylko nie wiem jakie jeszcze próby są nabicia jakieś. Bardzo fajnie. Moja pierwsza taka znajdka złota. Także nie żałuję, że nie pojechałem na plażę. Dobra, tymczasem. No tak się cieszyłem z, z, z tego ze złota, że zgubiłem pinpointer. <laughs> Pół godziny w plecy zanim tego. Dobrze, że daleko nie, kilometrów nie narobiłem. Ale kurczę, niby tam parę metrów, ze dwieście trzysta zrobiłem takie kółko. <clears throat> I pół godziny szukania pinpointera. Czarny jest, muszę go okleić na jakiś kolor. Jednak, jednak plus dla Agareta, dla marchewy, że jest takiego koloru i, i będzie widoczniejszy. Ja tutaj się męczyłem, żeby go znaleźć. E, chciałem sprostować jeszcze, bo ja powiedziałem, że słaby sygnał. Sygnał był mocny, sygnał był wyraźny, audio też było e, równiutkie, nic nie zgrzytało. E, chodziło mi o niską identyfikację numeryczną na czterdzieści, o tak. Żeby tam zaraz nie było, że, że powiedziałem, że na złoto kijowo bije. E, teraz padł guziczek, zrobimy dzisiaj chyba elektrolizę i zobaczymy, co z niego wyjdzie. Na razie jest zero. Coś tam pod nim jest. Jakiś tam orzełek chyba. O, taki guziczek.
No i co? I zobaczymy, pokażemy wieczorem, zmontujemy zdjęcie jakieś, dorzucimy do końca. Jeszcze muszę wrzucić z niedzieli filmik, bo mam zaległy. Padało, zakończenia nie robiłem nawet, bo robiłem fotki w domu. To co znalazłem. Dobra, ruszam dalej, nie będę się rozgadywał tutaj. Wpadł guzior i tyle. Dobra, lecimy dalej. No wykopane z czystej ciekawości, sygnał nie był zbyt przyjemny. To chyba kolorowe to są nity. Chyba, no nawet dwa nity są tylko od rączki i to biło na kolor i może jeszcze tutaj ta płoza. To był składany taki scyzoryk. Znaczy nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale było to na pewno składane, jest tu miejsce. Zobaczymy, doczyścimy w domu. Ciekawy fant. Może to jest taki do grzybów? Możliwe, że taki nożyk do, do grzyba. Dobra, lecimy dalej na razie. Nie wiem co to jest. <clears throat> Może jakaś, nie, od sygnałówki. A może. Wydaje mi się, że tu jest. Nie wiem co to może być. Powiedziałem, wydaje mi się. Właśnie nie wydaje mi się. W otoczce jakby mie mieć. Nie wiem co to za gówno. Zostawiam w ziemi. Jeszcze się zatruję, kiedyś się zatrułem takim czymś. Także niech siedzi dalej. Na razie. No i dzisiaj kończę swój krótki wypad. Jest trzynasta. Pół do drugiej w sumie. Ale taka burzowa pogoda się zrobiła przed chwilą, tak lunęło. Może tutaj nie widać, ale jest szarówa ogólnie. No i przed chwilą była taka pompa, coś tam grzmi. A mówię, lecę. No i co, jak na las. Dzisiaj było jeden kawałek drucik taki, to jest e, aluminium, e, blaszki. Tutaj e, tutaj kawałek tego pierścienia wiodącego. Drobne paski są od wewnątrz. Te duże, szerokie znaczy, że to jest werżnięte w gwint lufy, żeby nadać ruch obrotowy dla takiego pocisku. Ktoś się tam pytał, to żeby wiedział. Takie kawałki w lesie, jakiego jest tego dużo, znaczy, że tam to może być od moździerzy. <clears throat> Pociski czołgów takie coś miały też. <clears throat> Czasami widać nawet na pocisk, jak jest od karabinu wystrzelony, też ma takie wyrżnięte, to się rowki nazywa. To nie wiem, co to jest. Te kółeczka takie to wiadomo, w ziemi bije na kolor, po wyciągnięciu odrzuca. Kawałek blaszki. Mega zrywka. Od mega piwa. <laughs> Nie, pewnie od, od konserwy jakiejś. Mm. Pusta sygnałówka, ale sobie wezmę. Nie mam takiej. Ten nożyk. Może uda się go wskrzesić i, i zrobimy rączkę do niego. Będziemy mieli taki, taki nożyk. Mm. Nie wiedziałem, co to jest, a to jest yy, tubka łamana tutaj, gdzie mam kciuka, zaklepane to, zgniecione. O. Nie wiem, czy słyszeliście, właśnie zagrzmiało. Tu kawałek blaszki. Yy, jednogroszówka z roku, zaraz wam powiem. dziewięćdziesiąty ósmy, dlatego jeszcze biła ładnie. Yy, guziczek. Coś tam, jakiś zarys, ja zaraz zoomuję. Tak jakby coś chciało na nim wyjść. Zrobimy dzisiaj elektrolizę, pokażę jak. Może coś nam wyskoczy. Znowu grzmi. Tutaj szkoda, że tak zniszczony jest ten. Nie wiem nawet, co to jest. Jakaś taka przypinka. Może harcerska. Ciort wie. No i ten fancior. Złoty. pięć osiem pięć. Dobrze, ja tam nie wiem, czy ja ślepy jestem. Tutaj takie... Nawet nie wiem, jakie złoto ma oznaczenie. Taki o pierścioneczek wpadł w lesie. Pierwszy to cieszy i w ogóle cieszy, że wpadł. No i co? Chciałem pozdrowić wszystkich, na pewno małpki. Zwierzak mówi, że na razie ma przerwę. Trzeba za coś żyć. Mówi, do roboty trzeba iść. I tyle. Dobra, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Hej! A jeszcze zapomniałem dodać, zrobimy elektrolizę tego guzika, którego dzisiaj wykopałem. Minus tutaj na fant, damy plus na taką łyżeczkę. Może to damy odwrotnie, tu jest więcej trochę. O. Na takiej zasadzie. Ja przeciąłem kabel U S B. Smyk. Proponuję tego nie wdychać, bo to jakieś dziadostwo. Ja to robię na balkonie.
O, tu już idą jakieś bąbelki z tego. Nie wiem, spotkamy się za czterdzieści minut. Za pół godziny w sumie ja to będę doglądał co chwilę, ale myślę, że tak czterdzieści minut i, i powinno być ok. Soda z wodą w proporcji, nie wiem jakiej tam wjebałem tam, tak przechyliłem. Szczupata łycha taka. I powinno stykać. Dobra. To na razie. Widać, jak tu bąbluje. Syf się oddzielił. Ja może trochę, o. Widzicie? Jak odpadł? To wszystko było na tym guziku. Jeszcze ja go... Sami widzicie. Trzeba uważać, żeby zwarcia nie zrobiło. Bo to są opiłki metalu. Jakiegoś już skorodowane. Widzicie, jaki syf jest. Odpadło to przed chwilką, jak ruszyłem. Dam mu jeszcze pięć minut. Wyciągniemy, przemyjemy w mydełku i sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Mm, oczywiście jest to guzik powlekany. Może i sreberkiem. To się dowiemy, co to za guzik w ogóle i co na nim jest. Dobra, nawet pół godziny nie trzymałem. Nie trzeba było. Guzik arsenowy. Widać wzorek. On jeszcze jest ciemny. Jest posrebrzany. Trzeba by było go jeszcze yy, jakimś środkiem wyczyścić, on by się zrobił jaśniejszy. Także widzicie, z niczego wychodzi coś. On jest trochę po-, porysowany. Także po przejściach guzik. Ale coś z niego dało radę zrobić do kolekcji. No to tyle z elektrolizy. Jeszcze raz minus na łychę. Ja mam taką łyżkę pochromowaną. Minus na, na to, co chcemy, żeby się wyczyściło. Kabel ja wziąłem z, ładow- z U S B i ładowarka chińska. Użyłem sody i zwykłej wody z kranu. <clears throat> Nie proponuję tego do wszystkiego. Ogólnie robicie na własną odpowiedzialność. Można spieprzyć sobie monetki. Ale można też poprawić, tak jak widzicie. Trzeba wiedzieć, do czego używać takie, takie elektrolizy. Dobra, to tymczasem.